No to z cyklu, co można znaleźć, ale nie na śmietnisku, tylko co można znaleźć na parkingu. No to można znaleźć e, ludzi, którzy, no ja go nie widziałem, bo on ma zasłonięte, nie chcę może pokazywać, jaka to firma, ma zasłonięte firanki, ale i to są, nie wiem, jak to nazwać, no to, to są takie kolce, które świadczą o tym, że on jest może takim e, zabójcą drogowym. Ja to tylko tego typu rzeczy widziałem w filmach akcji takich starych, jak rydwany miały takie kolce w swoich kołach, podjeżdżały do rydwana obok i rozwalały jego koło i niszczyły przeciwnika, więc ja się zastanawiam e, z trwogą, co ten gość miał tutaj na myśli. E, czy on też tak robi? Czy on też podjeżdża pod inne ciężarówki i tak to załatwia? Co wy na ten temat myślicie? Jestem e, otwarty na, na informacje zwrotne.